Hej, cześć, siemano, z tej strony Teru, dzisiaj witam w drugim odcinku z nowego sezonu na PlayYourLife i dzisiaj ze mną jest Kolabo.
No siemaneczko ludziska. No i dzisiaj, no mów teraz, o czym porozmawiam.
I jak widzicie... <laughs> No to tak, dzisiaj porozmawiamy sobie, co byśmy chcieli osiągnąć na Play Your Life'ie, ja, jak i Kolabo, ale dzisiaj was właśnie witam właśnie w jego Turizmo, a ja niestety pojazdu jeszcze nie mam.
Tak.
No i przy tym pięknym widoku słońca, nie? Nie wiem, to jest chyba wschód, nie? Nie, zachód to jest już chyba.
No.
Ciężko mi powiedzieć, ale bardzo ładnie to wygląda.
No, nie, wschód, bo jest piąta. Jest piąta 43, czyli...
A, bo to jest wschód. Mhm. No, włączyłem sobie dynamiczne niebo i to naprawdę fajnie wygląda.
No. Tak, właśnie.
Dobra, no to pojeździmy sobie, troszkę sobie pogadamy.
No. Kozak.
Kozak oczywiście.
No. A wy się...
Masz światełka w nim?
No właśnie nie. <laughs> Przepaliły się.
A,
No i wam może powiem, co posiada, nie?
przepaliły się. Jak grzałka u Gimbusa. No, no, no.
Tak. Jak wyjdzie nowy iJust.
Jak wyjdzie nowa Aegis, ta. Dobra, to dzisiaj sobie pogadamy. Może ja zacznę od tego, co bym chciał osiągnąć właśnie w tym moim drugim sezonie na Play Your Life'ie. No to przede wszystkim, żeby mnie znowu ludzie nie opieprzyli o te 300 czy tam 200k, to po pierwsze. Żebym się już lepiej nie czekał, nie żerował pożyczkami, coś takiego to się nazywało.
<laughs>
Osiągnął może milion, nie wiem czy mi się uda, ale milion euro. No i to jest taki mój główny cel, nie?
Uda, uda.
Mam nadzieję. Zero paysafe carda, przyznaję się.
No.
Nie, ja nigdy za paysafe nie kupiłem, żeby nie było ludzie. Zawsze staram się uczciwie, nie? Żeby wszystko było.
Ja też.
Kolabo tak samo. Nie, ja Kolabo wiesz, bo ja widzę, jak ty tam ładnie zarabiasz sobie zawsze, nie? Dobra, Kolabo, ja już powiedziałem, co chcę osiągnąć, to teraz ty mi powiedz.
No.
Co chcesz osiągnąć?
Ja znaczy to, co w sumie już chciałem osiągnąć na poprzednim koncie, to osiągnąłem, bo moim celem był na pewno milion, który osiągnąłem. No moim celem również był Infernus i Turizmo, żeby mieć razem jednocześnie i miałem to. Ale potem właśnie to mnie znudziło i założyłem nowe konto, które gram na tym. No i na tym już osiągnąłem ten milion. Mam około majątek 1 400 000, gdzieś tak, nie? No i celem jest może tak z 2 miliony, 2-3 miliony to będzie dla mnie spoko, żeby mnie na wszystko było stać.
Mhm.
Czaisz. No, to tak właśnie, to jest mój cel.
Dobra. Chciałem jeszcze... Tak, dobra. Ja właśnie w ogóle chciałem zacząć, że powstaje takie... Bo jak wiesz, ten Young Team był, nie? Co ty nawet Kolabo byłeś przez chwilę w nim, nie?
No, jestem cały czas w tej grupie.
Ale postanowiłem... Cały czas jest, ale powiem ci, że te osoby, które tam są, my sobie tam czasem pogadamy coś tam, nie?
No.
Ale już tak nagrywać razem nie za bardzo, no bo oni nagrywają Sampa, ja Sampa nie nagrywam, wolę MTA, tak jak ty.
No.
I postanowiłem, że stworzę grupę pięcioosobową wraz z...
No wiadomo.
Właśnie do tych osób napisałem, czy złożyłem ich propozycję, czy chcą taką właśnie ekipę, gdzie będziemy razem nagrywać. W nim będzie Wolf, bo Wolf spoko jest, ja z nim trochę gadałem, naprawdę fajnie mi się z nim gada. Myślę, że będziemy częściej z nim nagrywać, tak jak z Kolabo, mam nadzieję. I jeszcze z Duszkowatą, Duszkowatą może znasz.
No wiadomo.
Duszkowatą nie wiem, czy znasz.
Nie. A kto to jest?
A taka spoko też nagrywa z MTA. Taka dziewczyna jedna, co nagrywa z MTA, tam z For Life'a i z innych tam serwerów.
No. Ile subików?
Ona ma 1100 ponad? Coś takiego, nie pamiętam.
Wow.
Jeszcze napisałem do dwóch osób, tylko nie chcę mówić, bo...
Grubo.
O kurde, nie, tak perfidnie. To jest nagrane jakby co, napisał ci ile.
No.
A, dobra.
No napisał, ale... Napiszę dwie, no 200 może dać.
Jeszcze takie dwie... No. I jeszcze do dwóch osób napisałem, tylko na razie nie chcę mówić, bo nie wiem, czy te osoby chcą, żebym na razie podawał ich tam niki, ale może w przyszłym odcinku wam powiem wszystko o tej drużynie, jak już w końcu ją zrobię.
<clears throat>
No i tak, i zastanawiam się, czy właśnie, czy na każdy kolejny odcinek nie zapraszać innego youtubera, nie? Na pierwszym był Wolf, drugim jest Kolabo i trzecim może kogoś też wezmę, nie? Jeżeli tam będzie ktoś odpowiednia osoba do tego.
Ta...
Sobie napraw.
Nie, tak ogólnie, nie? To my już mieliśmy dawno nagrywać, tylko że ja nie miałem czasu zbytnio.
No.
Ale tak szczerze, teraz nie mam czasu.
<clears throat> No.
Znaczy mam czas, ale w sumie nie wiem, jakoś tak wolę latem nagrywać z kimś. Latem jest cieplutko, ładnie, można nagrać.
<laughs> Ale w lato się komputer przegrzewa.
No i latem zazwyczaj nagrywam z kimś.
<laughs> A, wiesz co, u mnie jest przeważnie z czasem trochę i tak jakby trochę PC mi się zepsuł, no i tak w ogóle długa historia z tym, ale nieważne.
Tak. Nie, mój nie.
I właśnie można powiedzieć, że za pół roku zacznę już tak trochę na poważniej nagrywać. Myślę, że z kamerką kupię sobie, nawet nie będę kupował green screena, tylko wezmę jakąś tam prześcieradło czy coś. I coś takiego jak z taką kamerką, coś takiego.
Co?
Myślę, że będzie fajnie ta MTA w ogóle wyglądało. No i przede wszystkim PC też nowy, bo to też chyba jest najważniejsze, nie? Komputer przede wszystkim. Bo cały czas nagrywam na tym samym komputerze, a on już troszkę też już nie naciąga. Nie naciąga? No tak już gorzej działa, tak to nazwę. A ty Kolabo, co masz za bydlaka peceta?
No, wiadomo. Ja to kupiłem z rok temu kompa i to używanego. Trafiłem w sumie na okazję taką, bo gościu wyjeżdżał na studia i sprzedał mi go za, nie wiem, około 1500, coś takiego.
Mhm.
No i co on ma? Trzy zespoły, tak?
No to grafikę GTX 660, czyli to właśnie dlatego nagrywam Shadowplayem, takim programem.
No, jakie, no?
No i co tam jeszcze? Procesor AMD. <laughs> Zimą jest mi ciepło, bo AMD bardzo, wiecie, ciepłe są.
Ile tam giga na przykład masz jeszcze?
To tak, właśnie.
RAM.
Ile RAMu? 8. 8. A procesor 3,5 GHz.
8, to starczy 8.
No, spoko. 3,5 GHz, 6-rdzeniowy.
A to tak, no.
Tyle.
No ja mam nadzieję, że za pół roku też będę się mógł pochwalić w końcu <laughs> swoim PC-tem, bo na razie to szkoda gadać, ale za pół roku mam nadzieję specyfikację podam, jeżeli ktoś będzie tam, kogoś to obchodziło.
Spoko jest.
Dobra, gdzie możemy sobie jeszcze pojechać w ogóle, Kolabo?
No.
Sobie zaraz wymyślimy.
No właśnie nie wiem, ty mów gdzie, bo ja się tak...
Ja mam... Wiesz co, Kolabo?
Ja tak będę krążył wokół serweru.
Mam... Wiesz co, chciałem jeszcze kupić w ogóle pereniala na pierwszy odcinek. Ile kosztuje pierwszy perenial? Ile tam będzie kosztował taki?
Pierwszy perenia, tak z 1000 euro to pojedziemy sobie na giełdę Los Santos.
1000 euro, dobra, dobra.
Santos.
Tylko <laughs> Kolabo, bo na tym koncie jestem bidny. Pożyczyłbyś 1K, w ogóle masz przy sobie?
Mam, ale czy na pewno mi o...
<laughs> To byś pożyczył, ja bym ci oddał.
Da, odda.
<laughs> Tak oddam ci. O, w ratach będzie, kurwa.
Nie no.
<laughs> Nie, żartuję, co ty. Dam ci jeszcze w procentach nawet 2K od razu.
Nie no. Dobra. Mogę pożyczyć, ale to 1000, tylko 1000.
Nie no, co ty, ja tam
Dzisiaj na szybko zarobiony po szkole.
po szkole. A ja ferie jeszcze mam. Ostatni tydzień.
No.
A ty kiedy masz ferie?
Mi się zaczną ferie dopiero teraz, na koniec stycznia. Wow.
Mhm.
Na koniec stycznia mi się zaczynają, tylko że pierwszy tydzień muszę chodzić na praktyki i dopiero drugi mam wolny i potem po tym drugim wolnym wyjeżdżam na kursy na miesiąc. Do Mosiny, takiego czegoś. Taka miejscowość Mosinka.
Mhm. Nie wiem, kojarzę. Kojarzę.
Mosina.
Coś kojarzę. Dobra, to pojedziemy pereniala kupić.
No i tam muszę wyjechać na cały miesiąc, żeby niby się dokształcić, nie?
No, no, no. No rozumiem. I w ogóle będziemy... Czekaj, tędy jedziemy?
No.
Możemy tędy jechać. O, pisze mi teraz, zrobię swoje pierwsze 1000 euro.
No.
Lol. Ale osiągnięcie. Ale myślę, że...
Brawo.
Ta. A ile w ogóle ten... Od którego... Nie, czekaj. Jak to 1000... Nie, nie 1000, tylko milion euro zarobiłeś. Co tam przeważnie robiłeś, może powiedz.
Milion euro, powiem tak, nie będę się reklamował, ale wrzuciłem odcinek najnowszy, który trochę pokazuje właśnie, jak to zarobiłem.
Mhm.
Ale nie, no tak żeby powiedzieć. Dużo, strasznie na pewno dużo gry, na to trzeba poświęcić. Zarabiałem L2, H2, N2, zależy wiecie, od dnia. I głównie też na tym, że handluję autkami, taki trochę ze mnie Mirek handlarz.
Strasznie dużo handluję.
Na Infernusie zarobiłeś.
Sprzedaję drożej, kupuję taniej. No też trochę zarobiłem na nim.
50K chyba.
No coś takiego, no tylko że jeszcze te podatki, to wszystko, to tam te naprawy, to tak na czysto z 20, nie?
No. Jaki jest podatek do Infka? Mhm.
19 500.
O, jest troszkę podatek, jest trochę.
Wiesz, czasem tak, dzisiaj mamy trochę, sorry, ale trochę mamy opóźnienie, tak mi się wydaje. To tak dla widzów, sorry, nie?
Jest takie minimalne właśnie opóźnienie. No, no, no.
No.
Tylko właśnie nie wiem, czemu takie jest opóźnienie.
I to jak włączasz nagrywanie, ale nie wiem. No, ale dobra, co tam.
Wiesz, no.
Jak kochają, to będą oglądać i będą chcieli odcineczki.
<laughs> Wiesz co zrobię, Kolabo?
<laughs>
Po prostu może przewinę swoje audio tak jakby troszkę.
Wow.
Nie wiem, czy to wyjdzie. Zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie.
No.
Więc myślę, że będzie ok. Nie będzie to odczuwalne zbytnio.
No, pokombinujesz coś tam.
No, no, no.
No.
Ale to słońce zajebiście wygląda. Mega.
No, no.
Sobie wziąłem grafę na fulla, nie?
No, bo ja to tak skupiam się na... No, ja to skupiam się na jeździe teraz.
Wow, u mnie teraz latasz, nie? <laughs> U mnie wszędzie teraz derzysz.
No, <laughs> po co?
Ale dobra, dojechaliśmy.
No, po co chodzić, jak można latać, tak?
Dobra. Tak. No i
Dobra, muszę tu zaparkować, bo nie ma miejsc.
ja pamiętam, jak było kiedyś popularne, że przyjeżdżali infkami i wystawiali za 1000 euro dla beki, nie? Potem wszyscy się wzbiegali tutaj.
No.
O kurde, co tu kupić, ty?
Ja wam mogę powiedzieć taką historię. Nie, taką historię, że kiedyś kampiłem sobie tu na giełdzie, podjechał perenial i wystawił gościu za 1200 euro. Dobra, mówię, sprawdzę ID, patrzę, ID 1640. Mówię, ło, wziąłem od razu, gościu tam dawał mu 1100 euro, ja wziąłem za 1200, nawet tam od razu mi sprzedał. I za 1200 euro <laughs> takiego perenialka sobie kupiłem.
<laughs>
Dałem mu tam jakieś tunę i sprzedałem za 30 tysięcy chyba, jak dobrze pamiętam.
O. O, to nieźle, co tam dodałeś do niego?
Ej, no nie, no tutaj...
Drogie, tu jest za 1400.
Wtedy importy jeszcze...
Zapytam się, czy mi sprzeda za 1000, za 1000. PM, jakie... O Jezu, jakiś komórczek.
No, zapytaj się. Komórczak! Bang, bang.
Zobaczymy, czy mi sprzeda za jedynka. Taki będę trochę Janusz, negocjator.
Gościu, Mirek handlarz jak ja.
ID. Ale patrz, jakie ID już jest duże, 119K. Rosną nieźle już.
No. Cześć, możesz teraz się wzorować na mnie, na przykład jak chcesz zarabiać, to lecisz na L2, czy jak, czekajcie, handel autami, no. Handel autami i jest git.
No, no. Ja tak kiedyś na sawannie zarobiłem.
Cześć, cześć.
Tune. Chyba druga na serwie była. I coś tam gościu zarobiłem na niej chyba 40K.
<laughs> To spoko.
Kolabo, poprosiłbym cię o 200 euro.
Sorry, 300.
Czemu?
Bo mi nie chce selnąć taniej.
Czemu? Za 1300 nie kupuj.
Komórczak.
Nie kupuj go za 1300.
Czekaj.
To jest za drogo.
Gdzie tu może być jakiś tańszy? Czekaj.
Jak ja poszukam.
No to szukamy. Tylko żeby jeszcze gościu dostępny był.
O, ale mam mało pieniążków.
Ile tam masz? Pochwal się.
No, ja mam za mało pieniążków niestety w bankomacie. 460 tysięcy.
No bez kitu, bardzo mało.
No niestety, tak mało.
Kurde, ty, to ja nie widzę.
No.
Nic nie widzę na razie.
No i turizm.
I Turizmo.
No bo wszyscy są offline. Tu jest jeden. Zapytaj się go, czy za 1100 na przykład chce.
<clears throat> Jak on tam się nazywa?
Gimby w szkołach. Bang bang. Niga. Niga. Ryzykant. Niga.
Nie 100, 1000. No, ciekawe czy da.
Kubik.
Napisał nie. O Jezu, jak mnie takie coś denerwuje. Proszę was. To ile chcesz, gościu?
No to weź.
To ile? Panie, jak tutaj silnik się rozlatuje. 1700. Jezus Maria. Napiszę, że wart 1000 i spada.
No to weź mu napisz, że... Wiesz jak mu napisz?
Jak?
Nie wiem. Zapomniałem. A nie, czekaj. Muszę wymyśleć puncha na szybko.
<laughs> Dobra.
Napisz mu, że jest ciemny jak noc i bang bang, tutaj takie.
Napisał mi, to sobie znajdź za 1000 euro. Ciekawe, gdzie znajdziesz za tyle, nie? Dobra, nie walić go. Ej, może zrobimy tak, że ja zrobię jakąś przerwę, bo nie wiadomo, ile mi to zajmie to szukanie. W tym sensie, no trochę może to potrwać.
No. No, no.
Więc dobra, ludzie, widzimy się za chwilę.
No i już jesteśmy po krótkiej przerwie. Kupiliśmy to piękne autko. No i z Turizmo przesiadamy się na o wiele lepsze autko, którym jest Perennial Bang Bang.
Wum, wum, kurde gościu, to taki zajebiście, pa jakie on drift robi, nie? Czekaj, tylko się... Nie, dobra, muszę się rozpędzić jednak.
No.
Dajcie mi 10 minut, rozpędzę się do 100 i walnę drift.
Napęd na przód.
Jo, to jest dopiero moc ma.
To było.
Ta, to jest najlepszy perennial na świecie. Fajny w ogóle ma kolory, takie dziecięce dość, pasuje do mnie przede wszystkim. Pojedziemy sobie pod urząd. Zrobię sobie SS-a jego, bo na pewno nam się przyda, czekaj. Patrz, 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 patrz to teraz kolabo. O, nim telepie nim jak nie wiem, nie? Ale taki na początek może być.
No.
Jestem winny kolabo 1200 euro.
Ej.
No.
Ja już wiem, czemu są opóźnienia.
Co tam, Kolabo?
Bo mogliśmy iść na innego TS-a.
Czemu są? Ej, dobra. Ja to tam zrobię, że nie będzie. Ty, albo nie tutaj. Albo tutaj możemy zakończyć gdzieś.
No.
Tu jest fajnie ten. Czekaj, tylko żeby ten perennial...
No, w sumie.
O, patrzcie. Jakoś tak sobie zrobię. Nie, inaczej. Tak o kamerę. Dobra ludzie, dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę, subskrypcji, pozytywnym komentarzu. Dzisiaj ze mną był Kolabo.
Na razie, na razie.